A że widzicie, o, ja, łysy jest w całej okazałości. Chłopak zdrowy.
No jak nie, i pozdrawiam wam wszystkich, Wszystkich znajomych.
no. No szkoda tego znowu łysego, co z nim zrobić, kurwa, ma, przepraszam. Kurde się mówi. Nie bluzgamy, nie, łysy?
No tak, no kurwa, Normalka, kurwa, wiesz.
no.
Ja nie lubiałem nigdy, kurwa, bluzgać, kurwa, rozumiesz, kurwa, i jak to po rumuńsku, jak to się mówi.
Jo.
Tylko normalnie polszczyzna, kurwa.
No. Zgadza się, o, łysy, zobaczcie.
a jak Ktoś nie potrafi, kurde, po prostu, rozumiesz, rozmawiać z kimś, kurwa, tylko pluje, kurwa, to dla mnie to już nie jest on. Ja z takimi, kurwa, nie rozmawiam.
<laughs> No niestety, nie?
No, dla mnie to się mówi polszczyzna normalnie, a nie się bluzga, kurwa.
Łysy ma nową kwaterę.
<laughs>
To co, łysy, teraz znowu na łowy, nie?
No jak tam, kurwa, to tam, kurwa, dla mnie to nie są, kurwa.
No to wiecie, łysy sam, wszyscy pouciekali.
Posterczę trochę tam, kurwa, pod na przystanku, kurwa, to.
No, tak to jest, nie, łysy?
No. Ja nie muszę żebrać, ty, sam mi dadzą.
No.
Chyba nie, kurwa, masz już jeszcze.
No, także wiecie, a
na rybę mnie ciągnął, kurwa, ten.
Kto tam ciągnął?
Rafał, kurwa, ciągnął mnie na ryby, kurwa, tam, kurwa, w tym jeziorze nic nie ma, kurwa, tam taką szprotkę rozłapali tam. A nie chciałem jechać, mówię, kurwa.
A gdzie, na ryby?
No, na okrętową, nie?
A, no.
A gdzie? Kurwa, tam, kurwa, tam ja idę, tam jadę, kurwa, tam mówię. Kurwa, cały dzień, żeby taką jedną szprotkę złapać, kurwa, tam daj spokój, kurwa.
Już komedię, nie, łysy?
No, to szkoda, kurwa, nafty.
Szkoda nafty.
No daj spokój, no kurwa, żeby, że taką szprotką, kurwa. Gdzie wiesz, a okrętowo jest, kurwa, przecież za tym, za Orzyszem, kurwa. Żeby za taką za jedno, żeby chociaż się, kurwa, chyba nawet nie było co łupiać, kurwa. <laughs> Życie jedno, że no kurwa tak, a to jo, karpia czy leszcza, o, owszem, to się opłaca. No nie za taką, kurwa, pszprotko.
Badziewie, nie?
Daj pokój, kurwa, ja mówię, szkoda nafty, kurwa, szkoda swojego zdrowia, kurwa, żeby tam jechać, kurwa, tam.
To kanapka, kurwa, to obiad mój, kurwa. To założę czapkę, kurwa, bo w głowie mi się nie.
<laughs> W glaty. No.
Nie, to mój obiad, nie?
A tak poza tym jak łysy leci.
A tam pójdzie, kurwa, na ogrzewanie się spierdoli.
Myszek mus to mus, nie?
No jak nie, kurwa. To wiesz, nie przeleżysz, kurwa, zimy, kurwa, tako, nie?
No gdzie zima tutaj?
A rozmawiałem z tym, z Karolem, mój, od 15. Dobra. Października, oczywiście, nie? Dobra, mam przejechać, kurwa. Kurwa, wiesz co, z dowodem gdzieś kurtkę, kurwa, wiesz, wypity byłem, gdzieś rzuciłem, kurwa, rozumiesz, taką zieloną kurtkę. I tam dowód miałem osobisty, kurwa, nowo wyrobiony. Nowy, europejski, jak paszport.
No ja wiem. No. A tu gdzie tę kurtkę wyrzucałeś?
Ja gdzieś rozebrałem, kurwa.
Ale tu czy aż tam gdzieś?
Tutaj. Gdzieś pisnąłem, kurwa, wiesz, tam gdzieś, kurwa, bo gorąco było, bo było ciepło. A tam go trafi, ten znajdzie się to na chuj komu kurtka, kurwa, taka jeszcze taka mała jak na mnie to
Ale o, no, łysy już ma straty, mówił. Już gdzieś zgubił dowód. A ty już kurtkę wyrzuciłeś?
w kurtce był.
A w kurtce.
Mhm.
A tam co byłeś wcześniej, to co, nie ma?
Nie.
No bo tutaj to chyba raczej nie będzie.
Nie, tutaj nie, bo to ja to przybywam tylko na dzień, nie? Tak dosłownie tam, kurwa. Tyle, żeby aby się, kurwa, zdrzemnąć, lekko, kurwa, piwo wypić i to wszystko, nie?
Mhm.
No i to, kurwa, co tam, kurwa, tu więcej, kurwa. O, i kanapkę zjeść, kurwa.
Widzisz, jak na czasach, nie?
To, jak na czasach, kurwa. <laughs>
<laughs> Łysy.
No, poleżeć, kurwa, tam godzinkę, dwie, a co tam? To komu to zabronione?
No niby nie.
No. O, trochę o, się.
Także widzicie, drodzy widzowie, no łysy daje sobie rady chłopak. Powoli, nie łysy?
No.
Ja, tak trzymać.
Jak nie, kurwa.
No widzisz, no.
Pozdrawiam wszystkich, kurwa, wszystkich naszych widzów, kurde, co oglądają Łysego, kurde, i pozdrawiam wszystkich, kurde, kuzynów, niekuzynów, Ci, co znają, kurwa, i po prostu niech dbają o siebie i bywają, kurde, no na razie to ja.
Także ja do tych życzeń też się dołączam. Razem z Łysym pozdrawiamy wszystkich. Dzięki, że chociaż... Dzięki, że oglądacie. Że macie ochotę, bo co niektórzy to wiecie. Oglądają i sobie robią jakieś tam chocki klocki później, ale to już drobnostka. Ich problem nie mój. Nie, Łysy?
Tak, no kurwa.
Co tam?
Z kogoś, kurwa, idiotę można zrobić, kurwa, bardzo łatwo, kurwa, nie? No ale trzeba na to talent mieć, kurwa, nawet, kurwa.
No tak.
Bo są ludzie wykształceni, są niewykształceni. Ja jestem po studiach, to kurwa.
Także słuchajcie, Łysy jest po studiach. To nie w kij dmuchał, jak to się mówi, nie Łysy?
No, nie głuchol, kurde, nie głuchojeb, kurde, tylko. No co, nawet pozdrawiam tego mojego dziekana.